Witajcie. A tu akompaniament jest mojego ptactwa, nieważne. Dzisiaj film, filmik, recenzja książki zatytułowanej dwudziestego drugiego czerwca, czyli jak zaczęła się Wielka Wojna Ojczyźniana. Książkę napisał pan Mark Sołonin. Powiem tak, rewelacyjna książka, bo pan Mark Sołonin to jest Rosjanin i pisze o rosyjskiej, no, radzieckiej, sowieckiej historii. Konkretnie sam pierwsze tygodnie opisuje wojnę, jak Niemcy, Niemcy faszystowskie, nazistowskie, hitlerowskie, rządzone przez Hitlera napadły na swojego niby sojusznika, czyli na Związek Sowiecki, czyli de facto Rosję i jej kolonie pod czerwonymi sztandarami. I tu pan, pan Mark tam sam pisze, że, że szkoda, że nie utajeniono tego wszystkiego tam na, na nie wiem, długie dziesięciolecia, bo po prostu wstyd, wstyd i wstyd. Aczkolwiek chłopak, bo jest to historyk, historyk, amator z zamiłowania, ukończył raptem, to też tego jak czytałem, to tam trochę mu zeszło te technikum gastronomiczne, ale mu nie pasowało to wszystko, co na lekcjach historii mu klepali. Udał się do archiwów w latach dziewięćdziesiątych, jak przez chwilę były otwarte, bo, bo teraz Putin znów pozamykał wszystkie archiwa, żeby nie można było badać, jak to było w historii tam Związku Sowieckiego czy Rosji nawet. Tylko sam tam ludziom wykłada, co powinni wiedzieć o historii. Czyli generalnie tak jak było za czasów Lenina, Stalina, teraz jest za czasów Putina, a był on szefem K G B, komunistą był, jest tam, udaje tam prawosławnego, był, jest kłamcą i Rosja kłamała, kłamie i będzie kłamać, dopóki będzie tam taki system władzy jak za Stalina, czy teraz za Putina. Bo oni tam wtedy nie było komunizmu prawdziwego, tak i teraz tam nie ma żadnej demokracji, jest tylko jedno, jeden zamordyzm, terroryzm i nic więcej. I tu, tu powiem krótko, no to zawziął się chłopak, tam wszystko co można było przewertował. I tak, kłamstwem jest to tam Ruscy mówili w czasie wojny, po wojny, jeszcze długie lata, że tam Niemcy mieli wielką przewagę, z zaskoczenia wzięli. Nieprawda, tam Ruscy wszystko wiedzieli o ich przygotowaniach i tak dalej. Natomiast to gra była w dwie strony. No. Niemcy też przy, przyglądali się Ruskim, a oni szykowali się na atak na Niemcy, tylko oni planowali to zrobić rok później.
I tak jak uderzali tego dwudziestego drugiego czerwca czterdziestego pierwszego roku, to, to średnio, średnio na, na, na każdy kilometr frontu tam przewaga ruskich w ludziach i sprzęcie była cztery do jednego. A na niektórych odcinkach, tak jak yy, na front północno-zachodni, to tam Białoruś, na Białorusi, tam Grodzieńszczyzna, to przewaga ruskich była cztery do jednego, a, a od Brześcia tam na, na Bugu, na, na Sanie to była przewaga nawet dziesięć do jednego. Także z tego punktu widzenia i tam jakiejś podstawowej nauki, tam o taktyce, tam oddziałów, pododdziałów, to, to, to jeden na do, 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 do dziesięciu, no. Ale, ale no nie wiem, Putin chyba nie czytał tej książki, bo podobnie zaatakował Ukrainę, też się nie docenił. Przecież jest zdecydowanie mniejszym krajem niż tam Związek Radziecki czy, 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 czy Rosja. No nieważne, no. Dla, dla, tu opisuję tam jak, jak, jak uciekali, jak brak dowodzenia, porównuję z Niemcami. No genialne jest to wszystko, genialne jest to wszystko. Aczkolwiek konkluzja jest taka, że, że tam no, bo, nie, bo, bo, bo Ruscy byli i są, i są, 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 są yy, przynajmniej tam ci, co nimi rządzą, do, i politycy, i dowódcy są ludźmi strasznymi, bezwzględnymi, ale nie, nie są debilami, no. I to, to oni też tam z czasem się nauczyli walczyć z Niemcami. Ameryka ich tam mocno wsparła tam w zasobach, w sprzęcie, w żywności i tak dalej. To oddzielny temat, ale to sam ten, ten autor pokazuje, że tam na Łuku Kurskim i potem parę dni później, w ciągu tam miesiąca, to, to był jest czterdziesty trzeci rok, czterdziesty trzeci, czterdziesty czwarty rok, Ruscy zniszczyli więcej wojsk i sprzętu niemieckiego niż tam Alianci, Anglicy, Amerykanie, Francuzi nam we, we Francji, Włoszech, Afryce Północnej, na wszystkich frontach, Norwegii, gdziekolwiek. Tylko w ciągu tam jednej operacji. No, tak, tak, także tego ruskim nikt nie może odebrać, że po prostu to im się udało. No. A dlaczego, dlaczego wtedy takie, w tych pierwszych tygodniach dostawali takie baty? No to komunizm, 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 który nie był komunizmem, tylko był zwykłym terroryzmem. Każdy każdego mógł zakablować wyroki, kary śmierci tam wydawano tam. Kto miał, kto miał władzę, to skazywał kogo chciał. No. Stalin tam jednego tam marszałka jak skazywał, to jeszcze chciał popatrzeć w oczy przed śmiercią, żeby wiedział, że to jego decyzja, że, że mu tam podpadł czymś tam jakąś głupią tam wypowiedzią. No, a potem mówił do, do, do innych tam komunistów, swoich kumpli, że, że, że ta, tamten głupio zrobił, bo on na jego miejscu to by przyszedł z jakąś bronią i tam z pistoletem zastrzeliłby Stalina, potem siebie i, i kto inny by rządził. No. I, to, i, to, i to takie było myślenie. I tam na koniec autor tam podaje tam od Lenina, tam Trockiego, Tuchaczewskiego, jakie rozkazy tam wydawali od, od roku osiemnastego, dziewiętnastego, jak, jak terroryzowali swój, swój własny naród i inne narody, które z ciemiem żyli.
Dlatego dostali baty, no i to też tam analizuję tam, że, że Hitler jakby miał trochę więcej oleju w głowie, a na szczęście dla nas, ruskich i tak dalej, nie miał, to Ukrainę uczyniłby wolną, w Rosji by, by jakiś tam okupacyjny rząd utworzył, chociaż tu, panie autorze, panie Sołonin, były tam takie małe państewka. Jednym nawet kierował pan Bronisław lub Mieczysław tam Kamiński, który potem mordował, tak? Ojciec Polak był tego pana, matka Niemka w Rosji urodzona. On tam sobie małą republikę utworzył, no. I nawet swoją armię tam, Rona, rosyjska Oswoboditelna Narodna Armia, no. I potem to, potem, ale czuł się Rosjaninem. Ojciec Polak, matka Niemka, on się czuł Rosjaninem, a de facto to tam był zwykłym draniem, tam mordował Polaków, cywilów w powstaniu i rabował co się da. Potem Erich von den Bach, a pełna nazwa tam Zalewski, też Polak z urodzenia, Niemiec, S S-man z, z wyboru. Jego, jego z kolei kazał rozstrzelać za to, że się nie podzielił tymi ukradzionymi łupami. No. Ale tak to jest między bandytami, między świniami. Znaczy, nie, no, to nie, nie chcę obrażać świń, bo świnia to porządne zwierzę, no. W porównaniu z tymi ludźmi, chociaż ciężko ich nazwać ludźmi. No, książka jest znakomita, no to podaję, że ludzie byli tak ogłupieni, tak steryzowani, że, że dowódcy tam stopnia generałów, marszałków bali się podjąć jakąkolwiek sensowną decyzję. Jedyne, co umieli zrobić, to to wsiąść w samochód, samolot i uciekać, no. A tych z kolei Stalin rozstrzeliwał za tchórzostwo. Jak szli do niewoli, to ich mogli Niemcy rozstrzelać. Jak potem ich odbili Ruscy, to oni z kolei za współpracę z Niemcami. No to, to bycie obywatelem Związku Radzieckiego, czy nawet dzisiaj Rosji, to to nie, nie jest prosta sprawa, bo to, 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 nie, to, to nie, nie jest normalny kraj, to nie jest normalna polityka, to jest normalna sytuacja. To to jak na, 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 na filmikach napiszą, to Rosja to stan umysłu, no. A to w zasadzie brak, brak umysłu, no. Otępienie umysłu. I na tym będę kończył, bo kto, kto naprawdę interesuje się historią, a to jest genialne, bo to młody chłopak Rosjanin rozkłada na czynniki pierwsze tam historię swojego kraju, błędy i tak dalej. No. Ja tylko się cieszę, bo chyba współcześni tam rosyjscy generałowie, bo marszałków to już tam nie ma chyba dawno, od czasu Breżniewa, chyba nie czytali tej książki, bo jakby czytali, to by mogli wyciągnąć wnioski i to wojnę prowadzić zdecydowanie lepiej na Ukrainie. Więc lepiej, żeby nie czytali. Natomiast każdy, kto się interesuje historią, a ta historia ma wpływ na naszą współczesność. Nam się wydaje, że nie ma, ale ma. Oczywiście jak ktoś tam tylko żyje od pierwszego do pierwszego i tam od imprezy do imprezy, no to to mało go wszystko interesuje. Natomiast jak ktoś chce się wgłębić, skąd ten świat, taka polityka jest teraz i tak dalej, to, to, to radziłbym przeczytać tą książkę.
Bo to, to jest historia Rosji i tam jej, jej polityki, mentalności tych ludzi, a oni z kolei tam uzależnili tam większość Europy od, od swoich zasobów, biznesów i swoje idee tam przeróżne też tam przemycają na, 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 na zachód. I jest tak jak jest dlatego. No. To jest takie duże uproszczenie, ale no. Dobra, rozgadałem się, tak się zdarza, jak recenzuję książki. Dzięki wszystkim za wysłuchanie. Pozdrawiam wszystkich, cześć.